Cześć, mamy tu takie zadanie. Wykres funkcji f od x równa się a dzielone przez x przesunięto o wektor o współrzędnych pq. Podaj równania osi symetrii i współrzędne środka symetrii otrzymanej hiperboli. To ja tutaj skopiowałam sobie rysunek z poprzedniego zadania. To jest taka ilustracja przykładowej hiperboli. I zobaczcie, osie symetrii zawsze są dwie w hiperbolach, tak? Jedna przecina jakby w środku tego zakrętu, tak? A druga jest pomiędzy hiperbolami, obie są pod kątem 45 stopni. I dla hiperboli f od x równa się a przez x, no to wzory tych osi to są y równa się x oraz y równa się minus x. No i jeśli przesuniemy sobie hiperbolę o wektor, no to oczywiście te osie symetrii też się przesuną. I teraz zobaczcie, nasza nowa hiperbola to będzie f od x, to się równa a, x minus p i dodać q, prawda? Bo przesuwamy o wektor p i q. I teraz współrzędne środka symetrii najpierw sobie wyznaczmy, czyli środek symetrii to jest zawsze punkt przecięcia asymptot, czyli tak naprawdę są to te same współrzędne co naszego wektora przesunięcia, czyli środek symetrii to jest P i Q. I teraz jak wiemy, każda nasza oś symetrii ma taki wzór y równa się x plus b, to jest jedna, a druga równa się y równa się minus x plus b. No to skoro wiemy, że te obie te osie przechodzą przez punkt P i Q, no to możemy sobie B wyliczyć za pomocą P i Q. Podstawiamy pod y oczywiście współrzędną y, czyli Q, czyli Q równa się P plus B i z tego wiemy, że B równa się Q minus P. A w tej drugiej mamy Q równa się minus P plus B, czyli B to się równa Q plus P. I możemy z tego sobie już zakończyć, jakby pisząc, możemy sobie zakończyć pisząc x plus Q minus P. Podstawiłam sobie B. To jest wzór jednej osi symetrii, a druga oś symetrii ma wzór minus x plus Q plus P.